Witam wszystkich. Dziś sprawdzimy sobie, jak wygląda filtr powietrza po prawie 3,5 tysiąca kilometrów. Kurka wodna. Jeszcze 4 śrubki. Wkręty raczej. Tak wygląda filtr od wewnątrz. Nawet czyściutki. Tu jest trochę od zewnątrz syfu. O. Ale to go przedmucham kompresorem sprężonym powietrzem. I będzie git. A tu jest przepustnice są. A to tak informacyjnie względem gdzie jest filtr powietrza. To tyle, cześć.